W końcu nasza drużyna się rozwija, w końcu wszyscy mają firmowe koszulki słowiańskie, w końcu możemy zdominować świat, przejąć nad nim władzę. Ale najpierw muszę porozmawiać ze skarbnikiem na temat pieniędzy. Mundus! Tak, szefie? Nie, nie ty, Mundus, ten z długimi włosami. Uszanowanko, szefie. A no w sumie ty też masz długie włosy. Nie, chodzi mi o tego Mundusa, wiecie, tego, no, finansista, skarbnika. Tak, szefie? Mundus, kiedy ty się zostałeś Wiedźminem? A jakiś miesiąc temu. Będę musiał poszukać nowego skarbnika. Aha. Witam wszystkich, oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Oczywiście. W końcu po co inaczej mielibyśmy się spotkać, na przykład żeby zapowiedzieć, że kończę emisję kanału. Nie, jeszcze chwilę trochę to potrwa, ale i tak już patrzę, że nie mam pomysłów na odcinki, także jak padnę na jakieś, to będzie dobrze, a jak nie, to nie i po prostu historia kanału się zakończy. Zanim się na dobre zaczęła, no bo cóż, no 20 subskrybentów niecałe, czy tam ilu ich tam mam, 3-4 wyświetlenia. Największe zainteresowanie <laughs> dotyczy aspektów, które są niezwiązane z Kuźnią Kapitańską i Królestwem Mgławicy, czyli wyjazdy, jakieś rzeczy typu rzeczy motocyklowe i tak dalej. No, ale dziś sobie porozmawiamy właśnie o imionach. W Królestwie ogólnie jest tylko jeden człon, jest tylko, można powiedzieć, imię, nazwa. Ewentualnie można by się jakiś zdobyć tytuł albo przydomek, przezwisko, aczkolwiek to akurat mało jest istotne. Więc oficjalnie jest tylko jedno imię i gdy demon się rodzi, jest to jedno imię. No właśnie. A jak oni to robią, że jest ich dużo, jest ich parę milionów, teoretycznie, a w praktyce to ciężko to zliczyć, i że nikt nie ma takiego samego imienia. Na przykład, powiedzmy, jest król Agar, król Agernanus, król Agarion, król Owengar. Dlaczego na przykład nie ma jakiegoś chłopa Agara? Bo na przykład Agar wziął się, zesrał w gacie. No w sumie chłopak musiało mu się zdarzyć, w końcu przecież no zdarza się, no każdemu najlepszemu. Ale ja mówię właśnie o tym, że to król się zesrał, a nie twój syn. No właśnie.
Otóż w Królestwie, jako że zauważyli, że to jest no, na ziemi dosyć tendencyjne i upierdliwe, że idziesz sobie po mieście i mijając wszystkich ludzi po mieście, co druga osoba ma takie imię jak ty. To tak samo jak z samochodami. Nie masz samochodu? Kupisz sobie samochód. Nagle wszyscy jeżdżą tym samochodem. Tak samo jak GTA. Szukasz rzadkiego samochodu, jak wsiądziesz do samochodu, nagle wszyscy nim jeżdżą. Przynajmniej tak było w San Andreas. W czwórkę grałem, w piątkę już nie grałem. Także się nie wypowiem. Ale w San Andreas było tak. I właśnie u nas też tak jest. W Polsce jest dużo, nie wiem, tam Agnieszek, Michałów, jakieś jeszcze popularne imię. No nieważne. Za granicą, no to wiadomo, Niemcy, jakiś Hans, Klaus, inne takie. O, jakieś te Hiszpanii, Brazylii, Pedro, Juan, Jesus, Jezus. Po prostu są to bardzo popularne imiona, tak samo jak są bardzo popularne nazwiska. A w Królestwie właśnie, żeby się nie myliło, na przykład list gończy. Wszyscy mają podobną gębę. Szukamy Antarusa. No i dobra, mamy 576 Antarusów i który to ten? Wszyscy podobni. Tylko tyle, że demony są postury większej i mniejszej, więc tylko poszukamy tego większej postury, więc już połowę eliminujemy. No i jak to załatwić? No właśnie. Po pierwsze zacznijmy od tego, że imiona w Królestwie nie są aż takie sztywne jak u nas. U nich te imiona to tak naprawdę może być zlepek jakichś losowych liter, który ma jakiś sens. I tak naprawdę ze wszystkich demonów, które tam żyją, to z tych, które są znane, no to tylko Aureliusz ma w miarę normalne imię, tak? Aureliusz, a reszta, no to Agar jeszcze. Bo jakieś tam Agary są za granicą, w Polsce to chyba niekoniecznie. Tam po prostu właśnie po pierwsze ich imiona są dosyć specyficzne i właśnie są zlepkiem losowych liter, można powiedzieć. A po drugie jest prowadzony dziennik, taka księga urodzin i zgonów. Jest ustalone, że po pierwsze, nikt nigdy nie może mieć imienia takiego, jak miały osoby ważne, nawet jeżeli umrą, czyli był sobie król Agar, nie może nikt już się tak nazywać, chyba że w drodze wyjątku jakby zginął, ale żyje i ma się dobrze. Nikt nie może się nazywać jak na przykład Kowal Zirmel Królewski, no bo Zirmel ma być jedno i wszyscy mają kojarzyć, słyszałeś o Zirmerze? Tak, Zirmel był legendarnym kowalem i w sumie dalej jest, bo żyje i tak łatwo go nie zabijecie, więc nie liczcie na to, że będziecie mieli syna, który tak się będzie nazywać. No. I ta księga reguluje wszystko. Spisuje się tam wszystkich, którzy się urodzili. Ale oczywiście ktoś łaskawie poinformował o tym, że ktoś się urodził. Aczkolwiek powinna być o tym informacja wiadoma, ponieważ no, w królestwie, żeby mieć dziecko, to trzeba mieć na to zgodę. Żeby nie doszło do przeludnienia, czy tam nie ma tam ludzi, no to przedemonienia.
Więc teoretycznie masz zgodę na dziecko? Masz dziecko? Znaczy będą raz na jakiś czas przychodzić, czy masz to dziecko? Czy czasem nie jest to dziecko i go nie zjadłeś na przykład, albo nie wysłałeś na mięso armatnie na wojnę. No. I wtedy albo przed urodzinami jeszcze, albo już po urodzinach, jeszcze nie ma imienia, ale jest ono ustalane z jakimś tam urzędnikiem, który ma dostęp do tej księgi. Mówi się, że chce mu nadać na imię Mantarion. I ten księgowy po pierwsze spisuje, kiedy się urodził. Po drugie, sprawdza księgi, bo te księgi tak naprawdę mają kilka ksiąg. I wszystkie te księgi to jedno i to samo, aczkolwiek są różnie posegregowane, czyli jest księga w kolejności, że ten się urodził, ten się urodził, ten zmarł, czyli taka po prostu lista aktualizacji, tak jak na przykład w grach sieciowych. Zadałeś tyle obrażeń, zadałeś tyle obrażeń, ta osoba umarła, tamta się wskrzesiła i tak dalej. To tak właśnie jest na bieżąco jedna księga robiona. Inne księgi są posegregowane na przykład alfabetycznie po imieniu, tak? Są księgi, które spisują tylko narodziny, są księgi, które tylko spisują zgony. Są księgi bardziej statystyczne. Wszystko to jest jedno i to samo, tylko inaczej poukładane. Właśnie najpierw zagląda do listy tej ogólnej, spisuje, kiedy się urodził. Sięga po księgę z osobami alfabetycznie, sprawdza, ile osób było o takim imieniu, sprawdza dane, przechodzi do kolejnej księgi, szuka w tej księdze, czy żyją. Na przykład kiedy był ostatni wpis, był taki na stronie takiej. Sprawdzałem, jest, żyje, nie, nie możesz mieć takiego imienia. Szuka innego. No na przykład Antun Mantun. Szukają Antun Mantuna. Jest, nie możesz. No to jakiegoś Continariusa. Sprawdzają Continariusa? Nie ma. Zapisują, jest to zaksięgowane, zatwierdzone. Te księgi są ogólnodostępne dla wszystkich zarządzających na wyższych stopniach. Więc nie ma tak, że w jednym mieście będzie taki sam i drugi taki sam. Nie, księga jest jedna ogólna, ten zestaw ksiąg tomiszcza i dzięki temu nie da się pomylić tego. I dzięki temu mamy problem, bo zamiast znać, nie wiem, 500 imion, nie wiem ile jest w Polsce imion, to trzeba znać te kilka milionów imion, bo każdy ma inne. Nawet jeżeli to jest nawet prosta różnica typu Madan i Madun, i Maden, i Madanach, i Madanach to chyba był w Elder Scrollsach. No. Nawet jedna literka zmiany, ale to już jest inne imię. I zapamiętaj, człowieku, te kilka milionów imion. A jak na ziemi by było ciekawie, jakby tak było, sobie wyobrażacie? Nawet na przestrzeni jednego kraju. 20 milionów ludzi w Polsce chyba żyje. Może. I każdy niech ma inne imię. Na przykład Michał, Michael, Michael, Michel, Michał, Michał, Machał. No. Także w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć!